Witam widzowie i musimy porozmawiać. Prawda?
Dokładnie.
Widzowie, pewnie się większość z was zastanawia, czemu tak długo nie ma odcinków, co się dzieje z wami, czy wy żyjecie? My ogólnie, widzowie, żyjemy. Nie ma tak długo filmów, ponieważ jesteśmy w projekcie y, właśnie robienia takiej rzeczy, jak właśnie teraz zobaczycie. Możemy powiedzieć, Marcel, nazwę, czy nie?
Możemy chyba.
No co, nie możemy.
No dobra, to widzowie, oto jest Anarchia S M P, taka ex, w sensie ex, wiecie, taka nieprawdziwa, ale ex. I właśnie, my z Marcelem
Nie zabiliśmy jakby coś z serwera, widzowie.
i my, widzowie, jakby nagraliśmy już y, ten y, początek mój z Marcelem, co nie?
Mhm.
Ale po montażu montuję, mówię, montuję sobie ten film, dzwoni do mnie Marcel, mówi: elo, gramy? No to my sobie zagraliśmy duele i ja, widzowie, przez przypadek wylałem wodę na klawiaturę.
<laughs> Marcel, wlałem wodę na klawiaturę.
Nie, ja wylałem.
Wiem. Marcel, wylałem wodę na klawiaturę.
I widzowie, nie chce mi się w ogóle laptop odpalić, więc...
Tak. Mogę widzowie potwierdzić, to nie jest żadna fikcja, to jest sto procent real. To nie jest jakiś G T A, Counter Strike.
Jest rzadziej, niż nawet po daily. Będą teraz trochę rzadziej odcinki niestety.
Więc wy, widzowie, no...
Tak. Pisze się po prostu nie dziwić, nie spamcie, bo zaraz...
Wy, wy pewnie... Nie, widzowie, wy pewnie byście sobie pomyśleli, ale przecież możecie zrobić nowy serwer i od nowa to zacząć.
Oj.
Mo- możemy tak zrobić, w sensie dla nas...
Ale czy się...
Nie, dla nas z Marcelem to w sensie okej, ale my, my już to mieliśmy zmontowane, wszystko mieliśmy zrobione i możliwe, że to się da uratować, więc po prostu ja nie widzę sensu, żeby robić drugi odcinek i nie wiadomo po prostu, czy nie zmarnujemy naszego cennego czasu, co nie, Marcel?
No tak.
No i poza tym widzowie, jak, mam, jak mielibyśmy robić drugi, drugi serwer, to byśmy za, bo zmarnowali już, bo tyle przegraliśmy na tym serwerze już. Ja mam przegrane z jeden dzień, choć może z dwa dni, nie?
No, a ja mam tak z dwanaście godzin, coś koło tego, co nie?
No. No, bo w sensie dla nas z Marcelem to jeszcze na spokojnie, no.
No.
Ale widzowie, no.
Ale po prostu to jest...
Kurde, no nie chcę marnować naszego cennego czasu na coś, co już mamy zrobione i możliwe, że będzie wrzucone.
No właśnie. Tak. Widzowie, to tak jak było tak. Miałem pewnie taką sytuację, że byście zakuwali całą noc, byście w ogóle nie spali do szkoły Okazałoby się, było normalne wpisanie w jakiegoś Librusa, że jutro jest jakiś sprawdzian, test, em, jakaś maturka, coś takiego, a o- os- jak przychodzisz, e, wychodzi, że kurcza przełożone i, i no i ostatecznie w innym terminie dostajesz y, mega słabą ocenę. Ja prawie tak miałem. Nie, to w ogóle cały czas mieli problem, czy przełożyć kartkówkę, czy nie. Jeszcze na początku roku.
Mm. I ja, widzowie, też jeszcze w te wakacje, pod koniec już, musiałem jechać na S O R po prostu.
To było mega łatwe.
Podczas turnieju piłkarskiego.
Dobra, może lepiej nie mów tego, bo zaraz dostaniemy koka od y, YouTube'a.
Dobra, po prostu, po
No w sumie.
Po prostu co się zdarzyło?
prostu miałem wypadek, miałem wypadek i musiałem jechać na S O R.
W skrócie.
Najwyżej jak będzie miał za, nie wiem, rok, dwa Instagrama, to wtedy się dowiecie.
Tak. Bo nie wiem, czy najlepiej tak to jest, tak mówić o tej rozmowie tak ostro.
No.
Wiecie, jak to teraz jest ten algorytm YouTube'owy.
Więc widzowie, no ogólnie, no i- ja teraz pewnie się zastanawiać, ale przecież ty jakoś normalnie nagrywasz ten odcinek. No nagrywam, ale nagrywam na laptopie mojej babci, więc wiecie, to nie jest takie proste.
No tak. Dokładnie.
Tutaj jest o wiele ciężej grać niż y, na moim głównym laptopie gamingowym.
Zaraz będzie. Tak.
Więc widzowie, ja tutaj robię, nie wiem, maksymalnie z chwilę montażu i dosłownie, no, wrzucam wam to, no, nie mam marnować czasu, prawda, Marcel?
No i hejda.
No i tak i tak już nie wrzucaliśmy chyba, nie wiem, i kiedy, nie, nawet nie wiemy kiedy. Napiszcie w komentarzu, kiedy ostatni raz wrzuciliśmy filmik, bo już nawet nie pamiętam.
No ja też. Ale w sumie możemy wi- też e, dać takiego małego lika widzom na temat mnie. Wiesz, o co mi chodzi?
Mm, To ogłoszę w poście najwyżej albo dam y, w opisie następnego filmu.
Okej. Dobra.
Ale widzowie, za to, że tak długo nie było odcinków, obiecujemy wam z Marcelem, że mamy jeden fajny specjal na dwadzieścia subów przyszykowany i jeden, i ten początek anarchii mamy, który jest montowany mega fajnie.
Będzie coś mocnego. Czemu oni są tu?
Więc widzowie, wyczekujcie.
My z Marcelem poświęciliśmy parę dni, by nagrać ten specjal na dwadzieścia dni, prawda, Marcel?
Nawet jeszcze go nie skończyliśmy.
Ja skończyłem, bo to wiesz, już tam nie miało troszkę sensu, bo w sensie
O.
nie wiedzieliśmy po, po prostu wtedy, co mieliśmy robić, więc powiedziałem, zakończymy i jak przemyślimy wszystko, to zaczniemy znowu drugą część.
Najwyżej zrobimy, najwyżej zrobimy drugą część.
No.
A przy okazji, widzowie, już się szykujcie na odcinek z Box P V P na Anarchii z Marcelem, prawda?
No.
Bo my czekamy na Anarchię tylko na nową edycję, bo Marcel ogólnie to tam jest dosyć początkujący w Box P V P na Anarchię, ale ja za to wam pokażę. Nie wiem, czy to jest dobry wynik, czy to jest słaby, ale ogólnie to ja myślę, no, że jest dobry. Pokażę wam. W sensie ja już tam praktycznie nie gram, więc wiecie, widzowie. To tak, trzysta czterdzieści mam kili, osiemdziesiąt dwa tysiące, spodnie trzy, cztery, osiem, więc myślę, że nie jest tak źle, no. Ja coś tam będę ogarniał, więc szykujcie się na nowe odcinki. Na pewno będziemy robić dla was klan, do którego będziecie mogli wbić.
No.
A my z Marcelem, no, będziemy starać się co w na...
Będą, i będą też może często streamy z właśnie Boxa.
O, no. I widzę, no, to ja już nawet nie wiem, co ja mam mówić, serio. Jest mi tak przykro.
No. Ale uwierzcie, wynagrodziłem wam to.
Tak. Te dwa odcinki serio mogą, mogą dobrą głowę rozwalić.
Dobrą głowę rozwalić.
Bo my z Marcelem na przykład nie mamy głowy.
Jestem głową naszej ekipy.
Mm.
Prawda, chłopaki?
Mm. A, i pewnie widzowie się zastanawiacie, czemu nie nagrywamy z Bartkiem.
Może, no...
Tak.
Bartek ogólnie się na nas obraził, tak szczerze, za nim.
Można tak powiedzieć.
W sensie, ja z Bartkiem już mam takie, wiecie, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt relacje, bo coś tam z nim w szkole porozmawiałem.
No ja te, on teraz, ja tak, jak go widzę, to tak od razu jak nara, tam próbuję go tam nara, nara. Ale tam czasami teraz bardziej się do mnie odzywa.
No. Więc, no po prostu mamy z nim taką lekką sprzeczkę.
Taką, no, spina.
Kto był na live'ie, ten wie, o co chodzi, tak szczerze.
Tak.
Kto był na live'ie, ten wie.
Tak.
Bo to się działo na live'ie jeszcze.
Tak, to jeszcze był Star Service.
państwowe, co nie?
Tak.
My w ogóle nie graliśmy już tych państwa odcinek, chyba tylko live były.
No.
W sensie były chyba odcinki.
Nie, był.
Były!
Chyba jeden wleciał.
Jeden albo dwa. Już nie pamiętam, widzowie.
Ale na, na pewno były dwa streamy.
Na pewno były dwa streamy, dokładnie.
Więc my ogólnie właśnie widzowie postaramy się, postaram się co w mojej mocy, żeby jak najszybciej naprawić tego laptopa. Będziemy próbować. Wyś...
Ale wiecie, woda się z elektroniką nie lubi, a zwłaszcza jeżeli to, to trafi do karty głównej.
Ale to nie jest jeszcze najgorsze.
No tak.
Najgorsze by było, jakby to był jakiś słodki napój, jakiś Pepsi.
O, jakieś gazowane.
A przy okazji tej wody nie było jakoś super dużo.
No tak.
To było gdzieś tyle.
No tam z y, jedna setna litra, coś takiego.
Zobacz.
Jeżeli macie szklankę półlitrową, to tak z centymetr dwa wody.
Z pięć ma. Nie, z trzy max, trzy max.
No właśnie.
Więc tam dużo wody nie było.
No, szczęście, że tyle wypiłeś.
Hmm. No więc widzowie.
Może nie będzie teraz naj, najlepsza grafika, najlepszy ping, ale najważniejsze, że będzie, co nie?
No więc widzowie, wy się trzymajcie. Widzimy się już na starcie anarchii. Do zobaczenia. Nara.
Nara.
Nara.